W tym roku w święta nie będziemy grali w kalambury. Po tym jak w zeszłym roku babcia pokazała nagi instynkt. Jasiu opowiada Stasiowi.
Pewnego razu zostawiłem samochód na parkingu. Gdy wróciłem, zobaczyłem, że mam uszkodzony zderzak i światła z przodu auta. Za wycieraczką znalazłem kartkę z następującym tekstem.
Właśnie przez przypadek wycofałem w twój samochód. Widziało to z 20 osób. Myślą, że teraz zapisuję ci swoje dane. Mylą się. Jaś pyta się ojca.
Tatusiu, jak powstali ludzie?
Zostali stworzeni przez Boga.
A mamusia mówiła, że ewoluowali od małp.
Jasiu, mamusia mówiła o swojej stronie rodziny. Małgosia dzwoni do mechanika.
Dzień dobry, chciałam umówić się na przegląd auta.
Dobrze, jaki to samochód?
Mój.
A marka?
Marek ma swój.
Na lekcji geografii nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, powiedz mi, gdzie leży Kuba? W łóżku, jest chory.
Żona zakrapla sobie oczy kroplami do oczu. Do jednego oka dwie kropelki, do drugiego oka dwie kropelki i dwie kropelki między udami. Mocno zdziwiony mąż pyta. A czemu tam też zakropliłaś?
Bo tam też już dawno nic nie widziałam.
W wiosce indiańskiej najlepszy wojownik ciężko zachorował. Jego współplemieńcy poszli więc do szamana po radę. Szamanie, pomóż nam! Szybka strzała choruje. Co mamy począć? Szaman myśli przez chwilę, po czym mówi. Weźcie czarcie ziele i połóżcie mu je na czoło. Następnego dnia znowu współplemieńcy szybkiej strzały zjawili się u szamana i mówią. Szamanie, nie pomogło. Szybka strzała nadal choruje. Szaman myśli, myśli i mówi. Weźcie jajka i połóżcie je mu na oczach. Na trzeci dzień szaman przechadza się do wojowników, którzy przychodzili pytać się o radę i pyta. Jak, pomogło? Niestety szybka strzała zmarł. Jajka zdołaliśmy dociągnąć tylko do pępka.
Moja koleżanka zawsze mówiła, że lepiej dawać niż brać. A co, jest filantropką? Nie, nimfomanką.
Nie chcę powiedzieć, że moja była była otyła, ale mój materac z efektem pamięci potrzebował roku, żeby o niej zapomnieć. Jaka jest różnica między dobrym sąsiadem a dobrą sąsiadką? Dobry sąsiad pożyczy, a dobra sąsiadka da. Wieczorem, gdy będzie się pan szykował do snu, proszę zostawić za drzwiami wszystkie swoje troski i zmartwienia, radzi psychoterapeuta swojemu pacjentowi. Myśli pan, że żona z teściową zgodzą się spać na klatce schodowej?
Najnowszy hit książkowy w Szkocji. 100 sposobów na owcę. Jest w niej nawet kilka przepisów kulinarnych. Mężczyźni, którzy twierdzą, że miejsce kobiety jest w kuchni, po prostu nie wiedzą, co z nią można zrobić w sypialni. Jasiu jest tak skrytym człowiekiem, że o tym, że miał orgazm, kobiety dowiadują się dopiero z dwóch pasków na teście.